Zobaczcie, jak się prezentuje zestaw Modeki Khao Air Lady. Ładnie pasuje do kasku MT. Komponuje się to naprawdę wszystko bardzo ładnie. Jeśli chcecie przymierzyć, zapraszamy do nas. A jeśli tamta kolorystyka Wam nie odpowiada, zobaczcie zestaw w innym kolorze. Oczywiście kask również Wam dopasujemy, który będzie pasował do zestawu. Najlepiej wpadnijcie do nas i ocencie sami.